Każdy podzespół opracowano z myślą o maksymalnej wydajności. To właśnie dlatego wydajność na poziomie co najmniej 100 ton na godzinę przy 1% strat jest możliwa przy mocy zaledwie 700 koni mechanicznych. Nowy silnik John Deere o pojemności 13,6 litra nie jest tylko o 10% lżejszy, ale również generuje większą moc i o 30% wyższy moment obrotowy oraz zapewnia o 20% mniejsze zużycie paliwa. Przekładnia ProDrive XL dostarcza o 30% więcej momentu obrotowego, aby poradzić sobie z większymi obciążeniami. Wszystko to przy jednoczesnej płynnej regulacji prędkości. Harvest Motion to koncepcja bardzo wydajnego układu napędowego z bardzo niskimi obrotami podczas pracy wynoszącymi zaledwie 1900 obrotów na minutę. Tam, gdzie to możliwe, zastosowano mniej przekładni i koła pasowe o większej średnicy. Są one bardziej wydajne i nie zwiększają masy całkowitej kombajnu. Inne innowacje, takie jak noże rozdrabniacza Excel z wgłębieniami, znacznie zmniejszają opór powietrza, a efekt samoostrzenia noży maksymalizuje wydajność rozdrabniania. Dodatkową oszczędność mocy uzyskano dzięki zespołowi chłodzącemu silnika. Wentylator o dużej średnicy z łopatkami o zmiennym skoku zapewnia wysoki przepływ powietrza przy niższej mocy. Wszystkie te usprawnienia w zakresie wydajności oraz nasza koncepcja Harvest Motion zapewniają łącznie ogromną oszczędność mocy.